Cześć! Witajcie wszyscy bardzo serdecznie, standardowym powitaniem się z wami dzisiaj widzę w odcinku z Heroesików piątych, słuchajcie. Ja sobie nagrywam e, dalej w tej jednej sesji nagraniowej, e, czyli z, mm, no, z dniem wczorajszym dla was. E, dalej sobie tutaj działam, słuchajcie. Mm. Nic mi tutaj teraz się chyba nie przyda, nie, to by mi się przydało, ale nie mam kurwa drewna, w ogóle nie mam nawet kopalni drewna, co jest bardzo złe. E, tak, dobra. Kapitol jest rzeczą niecierpiącą, niecierpiącą zwłoki. No, dokładnie, słuchajcie, jesteśmy sobie cały czas, ja jestem cały czas w tej dłuższej sesji nagraniowej mojej. E, ostatnio udało nam się tutaj obronić miasto przed oblężeniem tego Sinitara, czy jak mu tam. E, podejdźmy sobie Shadią tutaj kawałek, chociaż miejmy jakiś pogląd na to, co się tutaj dzieje. I oddajmy turkę. E, w międzyczasie jedyne, co mi się udało osiągnąć, to, o kurwa, to zrobić sobie kawę w kubku mojej dziewczyny. To jest taki kurwa mag, nie? Taki mi się tak bardzo hobbicko kojarzy, taki kubeczek, żeby dobrze pokazać, o. Taki bardzo hobbitoński. A. I tylko tyle mi się udało zrobić, słuchajcie. U, dobra. Hmm, dwie turki mamy do powrotu tutaj Shadią, okej. On też szybko raczej do nas nie dopadnie. Dwie tury mamy też Raelagiem na powrót, no dobrze. E, no trzeba się zacząć tutaj, słuchajcie, jakoś dozbrajać. I trzeba tutaj chyba zacząć e, przechodzić do jakiejś ofensywy. E, jestem w stanie wszystko zrobić? No nie jestem w stanie, jeszcze hydry, ale hydry zbudujemy sobie, w sensie zrekrutujemy sobie w następnej turze, więc to jest bez, bez problemu. Dobrze, widzę, że ten pierwszy atak był tylko taki mocny. Na razie się wstrzymują, przynajmniej parę tur mamy oddechu. Mamy też już wreszcie, wreszcie przyrost tygodniowy, więc to jest też rzecz dobra. Dobra, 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 wszystko wiem. Nieważne, co chciałem zrobić. Wyrekrutuj mi jeszcze te hydry. Fajno. I Raelagiem sobie pójdziemy, słuchajcie, w tamtą stronę, tam gdzie ten jego bohater przed chwilą się kręcił. Daj mi was, daj mi to. Cudnie. Raelagu, ulepsz sobie te jednostki na pieśki. Moje ulubione. No dobra, mamy już jakąś armię. Mm, Tu jest drewno. No to to jest nasze must have, słuchajcie. Oni są dla nas średni. My dalej nie zregenerowaliśmy many, bo przecież jestem kurwa głupi jak but. E, no dobra, never mind. Niech już będzie. Daj mi zwiększającą wiedzę i teraz jesteśmy w stanie zrobić sobie dwór intryg. Mamy sto many na Raelagu, mamy dziewięćdziesiąt many. Aha, właśnie, Shadio, ty masz przecież jeszcze artefakty, które mieliśmy sobie przejrzeć ostatnio. A, masz tylko talię kart Tarota. Mm, śmigaj za nim i mu ją przekażesz, słuchaj. No, coś się dzieje w tym scenariuszu. Pierwszy odcinek był taki dość niemrawy. Było bardziej obrona i oblężenie. Na ten moment widzę, że złapaliśmy chwilę oddechu, co jest zdecydowanie mm, pocieszające. Mam nadzieję, że tak zostanie już na dłużej, bo nie ukrywam, że e, nie chcę, <laughs> nie chcę kolejnego scenariusza takiego jak ten poprzedni. Mm, kurwa, sto siedemnaście miśków. To jest nie do porobienia z tą armią. Nie wiem, czy ty przebiegasz całą mapę, czy nie przebiegasz. Zróbmy to. No nie przebiegasz. Dzięki ci, panie, że nie przebiegasz, bo to by była już po prostu tragedia. No Raelagu, musisz tutaj dużo poczarować, kolego. Zatrój go. Zawsze parę obrażeń wejdzie. Balista coś tam mu zadaje, no ale to jest very za mało. Eee, bum, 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 bum. No zacznij od dezorientacji. Choć może slow by zadziałało lepiej, ale tak już będę w stanie cię czymś uderzyć. Ty zwejtuj, kolego. Proszę dojść do... Kurde, nie dojdziesz. Ale podejdź tutaj chociaż. Wbijaj w niego. No już musimy, musimy atakować wszystkim, czym mamy, nie? Choć straty i tak będą duże. Ciężko, żeby nie były. Maybe rozkład też by było niezłe. Ale zacznijmy od mass slowa jeszcze. Zanim cokolwiek. No właśnie, to jest dobre. Serio, nie dojedziesz tam. Dobra, no jesteś w stanie go uderzyć? No, to chociaż tyle dobrego. E, bij go. W sensie zatrój go. Raelagu, dawaj ten rozkład może. E, ile to jest obrażeń naturę? sto dziewięćdziesiąt, nie, dziewięćdziesiąt sześć przez pięć tur. Ile ma jeden? E, trzydzieści, czyli co tury by ginęły trzy. Nie jest to coś mega. Ewentualnie krąg zimy. Otóż to. Da wam to te zamrożenia? Dało coś. E, wbij w niego. Pięknie. Chapnięty. Panie, ja bym chciał, żebyś ty teraz przejechał się między nich dwóch, ale no kurwa, nie ma jak.
Dobra, zostaniesz tutaj, żeby móc uderzać i jednego, i drugiego. W razie gdybym atakował ich. Piękne combo. Dobra, ładnie go zbiliśmy. Walnij tego, tutaj masz pewne zabicie chociaż jednego. W ten sposób go uderz. Bo tutaj zaraz będziemy blisko do tego, żeby bić dwóch. Jeśli oni oczywiście to będą dalej tutaj, wiecie, stać, nie? Ty i tak we mnie będziesz mógł wjechać. No to musimy cię zaatakować, koleżko. I chapamy. Pięknie. Dobra, w co uderzyć? To jest teraz kluczowe pytanie. No musimy przyjąć uderzenie. Od, odepchnął, odepchnął. Dobrze, no. Mam jeszcze w inicjatywie, niestety. Eee, no dobra, trudno. Czy ja mam jakieś jeszcze osłabienie? Jaki masz rozstrzał w obrażeniach? No nieduży. Eee, cierpienie. Atak o dwanaście na osiem tur. I będziesz miał atak zero. Grupowe cierpienie byłoby teraz fajne, nie? Ewentualnie coś z tych rzeczy. Zadziała to na ciebie jakoś? Jakoś zadziałało. Eee, bij chłopa, tak. Aj, nie uderzyłeś go, czyli mogłem jeszcze przebiec się od, do niego od dołu. No dobra, trudno. Teraz go chapniesz jeszcze. Cudownie. Dobrze, ładnie zbici. No ile? Jedną, dwie. No dobra, zostały mi <laughs> dwie. Ale i tak jesteś już ładnie zbity, kolego. Ciebie wleci hydra. Tutaj się wpieprza mój misiek. Yy, Boże, piesek. No i ugryź go, zabij go już. Dziękuję. Eee, relagu. No już teraz nie musisz tutaj nic rzucać, po prostu go klepmy. Ile się tylko da. Przebiegnij się dookoła niego. No i hydra i chyba już powinno być po temacie, nie? I trzech. Cudownie. Pięć cipek. Okej, w miarę. Mistrz klątw, co mi daje? Mm, no jest to spoko. Eee, mm, mm, no nic innego. Zepsuta ziemia jeszcze mogłaby być całkiem niezły. Niezła. Mm, a pójdźmy sobie mistrza klątw. Da nam to więcej uni- uniwersalności w tej yy, szkole magii, nie? Dobra, okej. Mm, co tutaj budujemy? Na co nas stać? Na cokolwiek wreszcie nas stać, nie? To jest najcudowniejsze. Rób yy, matronki i oddajmy turkę. No i zobaczymy, słuchajcie, coś tu zaczynamy robić, nie?
Kolejna kopalnia rudy? A, pierwsza kopalnia rudy. Czyli mieliśmy bardzo dużo surowców na start, słuchajcie. Um, skieraj się do zamku na razie, Shadio. Patrony mi nic nie dadzą. No wyzwanie jest, no ja nie mam many znowuż. Wróć tutaj, Raelagu. Co możemy zbudować? Nie no, przytrzymajmy chociaż do zamku teraz, nie? No, tego i tak nie zrobimy teraz, a mamy wszystko poza tym. Przytrzymajmy do zamku. Nie budujmy nic na razie. Raelag, ja chcę sobie od, odnowić manę. I zobaczymy, co tam dalej można. Może zróbmy jakąś tutaj prostą bitwę z tymi hydrami, bo druidzi i magowie nie są czymś, co mnie bardzo jarało. Mm, daj mi te matrony przy okazji, jak już tu jesteśmy w tym temacie. Zawsze coś tam mogą dodatkowo zrobić. A, nie zrobię, bo nie mam kurwa rudy. No, czyli no must have jest naklepanie gościa tam, nie? Nie, broń Boże. Nie na tym etapie gry. Średni. Sądzę, że jeśli zrobimy sobie tylko, odnowimy sobie manę, będzie dla nas na spokojnie do pojechania, bez żadnych strat tak naprawdę. Więc y, trzeba będzie... Mm. Soki. Spróbujmy was naklepać i się cofniemy do zamku. Bez strat. Czy jakieś będą musiały być zapewne, bo bądź co bądź będziemy musieli w nie uderzyć. A to nie będzie rzecz, najprzy-, rzecz najprzyjemniejsza dla nas. Złej tu, na razie rób tak. Chyba że wpadłem na genialny pomysł właśnie. Tu jest idealne miejsce, żeby skitrać jakąś jedną małą jednostką. No. Dobra, zaraz to przetestujemy i po prostu napierdalać w nich czarami Raelaga. No ale dobra, zobaczymy, jak na razie nam tutaj będzie to szło. Wzmocniony grad meteorytów, trzysta obrażeń. Brzmi jak plan. Łańcuch błyskawic zadaje jednak mniej. Nie, trzysta siedemdziesiąt pięć. No, sieknij, tak? Uuu, moja hydra dostała. Aha, ale to... Mm. Mm, to się rozkłada na wszystkich te obrażenia, okej, rozumiem. Czyli w sumie chuj się stał wielki. Czyli jak walić to gradem meteorytów wzmocnionym, słuchajcie, a nie tym. Podejdź też do przodu, koleżanko. Supi. Ty nie bij. Ty nie bij. Relak, wydaje mi się, że musisz robić to. Dobrze. Strzelaj.
Poczekaj jeszcze. Podbiegnij tutaj. Aj, to nic nie dało. Kurwa, jak jestem głupi jak but. Wal tam, elegancko. No, możesz go zabić, ale jeszcze tego nie rób. W ten sposób. Mm. Spróbuj go zamrozić. Chodź tutaj. Dobrze dobity. Strzelasz. No, Hydra to może jeszcze nie. Zabity najpierw jednego. No już Relak powinien go dobić sobie z łapki, nie? Pięknie. Dobra, porobieni. Bez straty chyba, nie? No. W sumie zaatakowaliśmy go tylko raz, hydrą. Dobra, parę, parę, słuchajcie, surowców jest, to jest dobrze. Cofamy się z powrotem do zamku i będziemy sobie tutaj siedzieć i czekać na gościa, na gagatka. Eee, no nie zrobię tego i tak, więc mamy do ulepszenia albo matrony, albo hydry. Ulepszone hydry chyba są bardziej jeszcze tankowate, nie? No chociaż te matrony cienia też są kurwa dobre. Daj mi hydrę. Te były lepsze, tak ustaliliśmy przynajmniej. Dobra, tak, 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 tak. Oddajmy turki. No i chodź do mnie, kolego, czy koleżanko. Jestem bardzo ciekaw, co mi po pokażesz. Co ty potrafisz zrobić, co? Jesteś blisko. O kurde, idzie drugi bohater. Eee, ten Segref to ma identyczną miniaturkę jak ten Sinitar chyba, nie? Ty jesteś wysoka, ty jesteś wysoki. Czyli jak na moje jesteście do położenia, pod warunkami pewnymi. Śmigaj tu, Shadio. Jesteście do położenia pod pewnymi warunkami, moim zdaniem. Po pierwsze, pierwsze primo jest takie, że musimy się bronić w zamku. No nie potrzebujemy tego. To na razie oszczędzajmy hajs. Mm, I oddajmy turę. Nie zrobiłem zapisu, no ale mamy autozapis na szczęście. Mhm. Pierwszy atak. Porażka.
Sto many ma, no kurwa. Czy wy musicie być tacy wszyscy, yy, tacy kurwa czarownicy? Musicie wiedzieć, że mi się to bardzo nie podoba. Rozstawmy się w ten sposób, powiedzmy. No, to był dziwny ruch. No, ty tutaj będziesz ładnie zatruwał, nie? No właśnie, no to co? Nawzajem zatrujemy mu ciebie. Idealny tutaj mam, widzę, y, punkt do walnięcia ci yy, gradem meteorytów. I chyba od tego sobie zaczniemy, słuchajcie. Oj, perfekcyjnie. Napierdalaj w nich tam. Śliczny strzał poszedł. No to był też całkiem niezły, muszę przyznać. To też był całkiem niezły strzał. Dlatego się będę odsuwał od ciebie. W sensie odsuwał się... Mm, no, wiecie o co chodzi. Mm, Im będziesz wolniejszy, tym mniej moich jednostek możesz potencjalnie zatruć. Albo inaczej, tym później je możesz zatruć. No i jakby się teraz bardzo zamek przydał, nie? Do dodatkowych dwóch strzałek. Spowolnienie na Minotaura. No dobra, to nie boli. Eee, boli to, że już nie mam jeźdźca. Bo nie żyje. Spoko, dobra, okej. Do przeżycia. Hydra się wskrzesza, cudownie wręcz. No ona na szczęście nie jest zatruta, więc to nie jest takie złe. Po matronce i po wozie z amunicją. To jest trochę bolesne, muszę przyznać. E, zatrój go, ją, whatever. Mm. Good. dwadzieścia jeden zabijesz. No, dwie matrony też padną. osiemnaście, sześć, sześć. Okej. Mm. Mm, dobra, masz ten. Dobra. To zróbmy starą, dobrą szkołę. Czyli dezorientację. No znowu otwarli te czary. No o co tu chodzi? No i ty masz jakąś tą ochronę przed czarami, czy co? No to był zły pomysł, bo ja tam zaraz ci sieknę kulą ognia, kolego. Cofnij się tam też, proszę, wycofaj się. A, jesteś kurwa debilem. No dobra, nie będę na to narzekał, że jesteś taki głupi facet. Trzy stówki. Ile kula ognia zdaje? Tyle samo, chyba mniej many? No, zdecydowanie mniej many. Dzień dobry. Ale pięknie was sieknie. Ujej. Ujej, dodatkowe wrażenie od ognia. Po matronie. A, walce w mnie, spoko. Do czasu przyjścia do nas następnego bohatera będziemy mieli już przyrost, więc to jest spoko. No niestety e, Deda zaliczyła Hydra.
A to jest bolesne, bo to znaczy, że mamy ich równe zero na ten moment. Więc gdyby zaatakował nas ten jego drugi bohater od razu, to nie mielibyśmy żadnych szans w obronie, bo nie mam na co nawet przyjąć obrażeń, słuchajcie. Wait, nie wychodź. Nie narażajmy się na to. Na jakiekolwiek straty potencjalne. No tutaj zapraszam cię w ten wąski przesmyk. Ła. Ach, no tak, ty masz tę skórę niedźwiedzia. Dobra, zwykła błyskawica też zabija dwunastu, więc nie będę zużywał many na, e, na więcej. Takich szybciej nie pozabijam tutaj. A choć tutaj go sprowokujemy trochę. Strzelę jeszcze raz w nią. Boli. Heh, heh, ciota. Cudownie. Ty też chodź, koleżko. Zapraszam cię bardzo serdecznie. Ale już powinieneś deda zaliczyć. No, z łapy nawet cię zabijam. Cudnie. Padła. E, sytuację dalej mamy słabą. Full straty, no ale zabiliśmy ją. E, gdzieś kuźwa papcia zgubiłem mojego, dobra, znalazłem. E, co ona tam miała, co? To jest, to jest ważne pytanie. Hmm, tylko tyle, no ale trochę pompujemy się już tymi artefaktami, nie? Trochę zaczynamy się pompować nimi. Prawie wszystko mamy, no spoko. Pytanie, na jakim poziomie jest teraz dla nas oponent. E, znowu jest wysoki, czyli jesteśmy w stanie go porobić. Spokojnie, spokojnie, jak na wojnie, słuchajcie. Jesteśmy w stanie się tutaj troszeczkę pobronić. Mm, na razie nic z tego. E, ale na razie, moi kochani, podziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału i zapraszam was, mam nadzieję, że już jutro. Jeśli coś się zmieni, to daję info jak zwykle na kanale. Trzymajcie się, cześć!